Siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w na moim kanale, ale po pierwsze, mordeczko, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw suba tam na dole, zobacz, tam na dole jest taki piękny, czerwony guzik subskrybuj, weź go mordo kliknij, bo czerwony jest brzydki, szary jest piękny, a jak zostawisz jeszcze dzwoneczka, to mua, belo melo, no. Oglądałeś Ratatouille'a, to będzie takie picobello ratatouille jedzonko. Dokładnie tak, więc mordeczko, zostaw suba, łapkę w górę, wpadnij też na mego Instagrama, link masz w opisie i oczywiście zapraszam cię na Enebę, jeżeli chcesz jakąś sobie kupić kartę Shark, jakieś chcesz sobie kupić tańsze GTA albo coś, jakiś pakiet kryminalisty prawie za darmo, wpadaj na Enebę, tam masz właśnie link też w opisie. Wpadaj oczywiście z mego linku, to dostaniesz oczywiście jednego euroska na start. Jeden eurosek to jest prawie że jedna karta Shark na 3-4 miliony, więc mordo, wpadaj na Enebę, kupuj sobie kartę Shark albo coś. Dużo osób pytało, jak tam kupić. Mordo, wystarczy, że wpiszesz sobie albo w wyszukiwarce tam wpiszesz sobie albo GTA, albo GTA 5 online, albo GTA 5 na PS4, albo po prostu wpisz 4 sylaby, czyli GTA 5 i ci wyskoczą i karty Sharki, pakiety kryminalisty i wszystko. A jeżeli chcesz sobie kupić po prostu tylko i wyłącznie coś na PS4, to po prostu wpisujesz PS4 w zakładce i masz właśnie wszystko na PS4, więc naprawdę obsługa jest bardzo, bardzo prosta. A jeżeli jeszcze tego nie skumacie, to w następnym odcinku po prostu pokażę, nagram ekran z komputera i po prostu pokażę, jak to się robi i sobie kupimy razem kartę Sharki i będzie do wylosowania dla widza. Więc mordo, nie robisz tego, wbijaj na Enebę, link masz w opisie. Dobra, nieważne, w dzisiejszym odcinku porobimy bardzo fajną rzecz. Bardzo fajną rzecz. Bardzo fajną rzecz. Na kasę. Na kasę. Na kasę, tak. Powiedziałem to kilka razy, żeby po prostu <laughs> każdy zrozumiał. A tak serio, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to wpadnijcie na mojego Instagrama, gdyż niedługo są wakacje. A ja na wakacje na 99,46% lecę do Stanów. A wiecie, w Stanach to ciężko. O Jezu, jeszcze w mikrofon walnąłem. Czekajcie. Dobra, już. Bo w Stanach to tak trochę lipa się pokazać z takim małym kanałem jak mój, z takim słabym Instagramem, więc mordo, weź, wpadnij na Instagrama, polub jakieś najnowsze zdjęcie, zaobserwuj, na YouTube zostaw subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło.
Lastly, you can the main warehouse if you want to change the look of the vehicle.
I dobra, zaczynajmy. Po pierwsze musimy namierzyć sobie pojazd. I jeszcze mam do was jedno pytanie. Czemu, ale to czemu nie zostawiliście łapki w górę jeszcze? Co? Ja się was pytam, czemu jeszcze nie zostawiliście łapki w górę? Mordo, zostaw łapę w górę, bo jeżeli jeszcze tego nie robisz, to kurna się pogniewamy, naprawdę, się pogniewamy.
Are we going to have What can I do for you?
Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki, się pogniewamy, a chyba nie chcesz się ze mną gniewać, bo to, co dla was przygotowałem, to jest po prostu najwyższa masakra, tak.
Quite a collection you've got here. No problem.
Jest to taka masakra, naprawdę jest to taka masakra. 4 dni nad tym myślałem i dowiadywałem się i dopytywałem się. Jest to możliwe.
Aż nie mogę tego powiedzieć. No nie mogę tego powiedzieć. Ale dobra, specjalnie dla was to powiem. Jest do wygrania na jeden dzień konto moje i szeregowego. Tak. Jak wiecie, ja jestem największym streamerem GTA w Polsce, jestem jednym z najlepszych youtuberów w Polsce, jeśli chodzi o GTA, a szeregowy to jest taki jakby mój pomocnik, asystent, przydupas, jak to woli, tak powie, bo nie mogę powiedzieć, że to jest mój przyjaciel, no bo nie zrozumiecie, o co mi chodzi, nie, bo co konto przyjaciela mam do wygrania, nie, to takie, no wiecie, takie mało, mało istotna wiadomość, co nie? A więc tak, jest do wygrania moje konto, czyli Kokolino, i jest do wygrania konto mojego jakby przydupasa szeregowego, czyli szeregowy, więc jeżeli chcecie wziąć udział w takim konkursie i wygrać nasze konto na jeden dzień, możecie na tych kontach robić dosłownie wszystko, nawet możecie mi opchnąć wszystkie samochody szeregowe, możecie sprzedać nawet wszystko też, możecie robić na tych kontach dosłownie wszystko, co chcecie, nawet możecie jacht sprzedać, wszystko możecie zrobić, co tylko chcecie. Domy, chałupy, nie wiem, auta, wszystko możecie zniszczyć, wszystko, mam to gdzieś. Konto będzie wasze na jeden dzień, na równe 24 godziny, chyba że złamiecie jakąś zasadę, zasady będą oczywiście podane w opisie odcinka konkursowego. Jeżeli złamiecie jakąś zasadę, no oczywiście konto zostanie wam zabrane automatycznie, zostaniecie zbanowani, zabierzemy wam dostęp do tego konta. Więc co trzeba zrobić, żeby takie konto wygrać, pobawić się na nim, powkurzać ludzi, po prostu potrolować osoby, że to jestem ja, a to tak naprawdę będzie ktoś inny. Trzeba zrobić, proszę zostawić suba oraz łapkę w górę, wpaść na Enebę i kupić chociaż jedną rzecz. Nieważne, może być to nawet gra za złoty 50, wystarczy kupić jedną rzecz na Enebie z mojego kodu, który macie w opisie, czyli z mojego linku. Zostawić łapkę w górę, suba oraz wpaść na mojego Instagrama i zaobserwować mnie i polubić najnowsze zdjęcie. Tak, tylko te cztery rzeczy są wymagane, żeby wygrać moje i szeregowego konto na jeden dzień. Naprawdę, takie konto pośmigać sobie, no to to jest jednak, wiecie, to jest po prostu jedna wielka masakra, która rozwali wam system. I naprawdę, ja jako bym nie był sobą, to bym chętnie pośmigał sobie na takim koncie moim. Dobra, co my tu mamy? Dobra, leżeć i leżeć, dobra. I oczywiście wszystko, co jest na koncie, to będzie wasze na jeden dzień. I koszulki z Cobra Kaiem, i koszulki limitowane, i wszystko, po prostu wszystko, co jest legendarne, też będzie wasze na jeden dzień, więc moim zdaniem deal życia. Dobra, czekajcie, bo tu kurna... No to za głupi samochód! Jedziesz! Niczym w Fortnite, chowam się w krzaku i mnie nie widzą, nie? Bez kitu. Panie, jedź pan tym! Jedź pan tą mambą! Jezu!
Zaraz ta mamba będzie miała zniszczeń 1000 zł. A, jeszcze nie wspomniałem o jednej rzeczy. Jak oglądacie ten odcinek, to właśnie w tym momencie się pojawia ankieta na Instagramie, czy rozwalamy Xboxa. No jak wiecie, na moim kanale jest bardzo, bardzo, bardzo duża wojna konsol, czyli Xbox kontra konsola. W sumie Xbox to też konsola, ale mi chodzi o konsolę, że PlayStation. Dobra, i jeżeli jeszcze tego nie robicie, to możecie wpaść i zagłosować w ankiecie. Właśnie teraz się pojawiła ankieta, czy rozwalamy Xboxa, czy nie. Dobra, czekajcie, dzwonimy do Lesia, mogę to w sumie od razu zadzwonić, a nie, już mam ponad 4 miliony zniszczeń. Dobra, patrzcie, ja wam pokażę, jak się robi import-eksport, patrzcie, ja wam pokażę, jak się robi import-eksport, patrzcie.
What do you need exactly?
Ja wam pokażę, jak się robi import-eksport.
Okay, my friend, I'll take care of the LSPD.
No. Nic dla biedaków. Ja wam pokażę takie import-eksport, że wam gałę wywali. <laughs> Czekajcie, już mam pomysł na odcinek. Hardkorowe zarabianie, bez kitu. To będzie kurne deal życia. Hardkorowe zarabianie w GTA 5 online. Dobra, brum, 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 brum. Patrzcie, jak ja, kurna, jak ja śmigam, patrzcie. Patrzcie, jak ja śmigam. Czy wy to kurna widzicie? Patrzcie. Slalomem między samochodami, patrzcie. Aż bokiem jadę, patrzcie. Konkret. Kurna, ale koza gierka. Bru, du, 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 du. 400 milionów przychodu, kurna, w sekundę. Brum. Ale ja wiem, że takie to trudne te import-eksport, jak to kurna łatwo jest. Kurde, ale ja triki robię. Łocie panie. O, ale ja trikasy robię. Czy wy to widzicie? Weźcie ocencie te triki od 1 do 10 tam w komentarzu, albo od 1 do 11. Od 1 do 9, od 1 do 10, dobra. 1,9, dobra. 1,10, Jezu. Wum. Fajna ta mamba, ja sobie chyba kupię taką mambę. Tylko trochę brzydka ona jest, taki przód ma dziwny. Patrzcie, jak mi tyłek, ja twerkuję, patrzcie, ja twerkuję samochodem, patrzcie, patrzcie dziewczyny z TikToka, patrzcie. Patrzcie, a i teraz te wszystkie tiktokerki mi zazdroszczą, bo ja twerkuję samochodem. One płaskie są jak deski, kurna, strzechowe ze ściną, kurna, deska sklejka z drzazgami. Takie płaskie są i nie mogą twerkować, ja se twerkuję samochodem, patrzcie. Uuu, du, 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 du. Patrzcie, jaki twerk. Patrzcie na TikToka, kurna, patrzcie, jaki twerk. I co? Zazdrościta mnie teraz. <laughs> Brum, brum. Dobra, teraz patrzcie. Drifteliście to? Patrzcie, ja jestem kurna Kingpin Disco Polo. <laughs> Nie no, ja jestem królem GTA, więc ja potrafię wszystko w tej grze. I teraz mi wszyscy mogą pozazdrościć. I te laski płaskie z TikToka, i te zawodowe driftery mogą mi pozazdrościć, kurna, takich skillów. <laughs> Dobra, lecimy. Mamy 4 km jeszcze do magazynu. Trochę za mało tych zniszczeń, kurna, czekajcie. Trzeba trochę powalić jeszcze. Trochę za... O, punktów trzeba trochę pozbierać. Dobra, jeden punkt. 2, 3 w sumie. 4, 5, O, szósty jakiś taki. O. 6. 7. 8. O, ten będzie wyzwaniem. O. <laughs> Trochę tych punktów trzeba pozbierać. Bachus płakał, jak oglądał. <laughs> O. Dzień dobry. Ach, kurna. Bez kitu, Bachus płakał, jak oglądał, nie? Bachus taki jest, że płakał i oglądał ten film. Ach, kurde, mogłem jeszcze na koniec walnąć te drzwi z taką petą, kurna. 400 tysięcy od razu uszkodzeń by było. Ach. Ja to jestem, kurna, kozakiem w tą grę. Dobra, dostarczono pojazd. Ja pierdzielę. Panie, dawaj mi pan tą mambę. Mambę. Mamba. Zjadłem mambę. Ale piękny samochód. Piękny samochód. Bez kitu. Dubi, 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 du. Kurda. Spore te drzwi. Spore te drzwi, serio, spore drzwi. One są takie spore jak ilość łapek pod tym filmem, właśnie. Zostawcie łapkę w górę i suba, bo ten film to ma być po prostu chory psychicznie kosmos. Dobra, czekajcie, jeszcze jedną rzecz zrobimy, poczekajcie. A przecież ja mogę zamówić pojazd przez pojazd, bez kitu. Pojazd przez pojazd, aha. Jedziesz samochodem po samochód i wracasz samochodem, który kupiłeś, a tamten zostawiłeś, bo nie masz jak wrócić. Kurwa, logika. Logika. Bez kitu. I taki samochód sobie w Stanach wynajmę, bo kupić to nie, albo kupię, nie, w sumie nie stać mnie, albo stać mnie. Nie wiem, kupię taki samochód albo wynajmę. Będziemy się takim samochodem wozić w Stanach. Będzie pildyliard odcinków. Nagram kurna każdą kostkę na chodniku. Jak będzie chodnik z kostki zrobiony, to nagram każdą kostkę osobno. Brum. Łocie panie, jak pan jeździsz? Łopie! Chory jesteś? Jak jeździsz? Ej, wszyscy tu pod prąd jadą w tym GTA. No nie, to ja.
Hello, me old China plate.
O! Dewa! Dewi, ha, Dewi, halo, Dewi.
Minor major wardrobe malfunction that you're looking at here on the Costa del kind of music.
Siema, kolego, cześć. Ej, to jest chłop czy dziewczyna? Bo ma takie włosy jak dziewczyna.
Don't ask for details, it ain't pretty.
Ej, dajcie znać w komentarzu, czy ten Dewi to jest chłop czy dziewczyna.
We need some fresh mirrors flown over ASAP. I figured you'd be the Want to make it happen?
Tak, pomogę ci.
All right. Now they're looking for something specific. You know how these geniuses are.
Nie pomógłbym ci, jakbym nie nagrywał odcinka, ale z racji tego, że próbuję być fajny na odcinkach, to ci pomogę, bo chcę być miły, pokażę, że jestem miły.
That needs to come from Curb Crawler Sackboy. No questions will be asked, I assure you, as long as the goods turn up.
Ale już przestań gadać. Posłuchał. Pomagam mu tylko i wyłącznie ze względu na odcinek, bo jakbym nie nagrywał odcinka, to mu nie pomógł, miał na niego wywalone, ale byście pomyśleli, że jestem chamem i nie pomogę botowi w GTA. Dobra, lecimy. Kurna, ale ja bardzo lubię tę misję. Moje ulubione misje, ja je bardzo lubię, czaty. Czuję V40 pod maską. I mam pytanie do wszystkich widzów, którzy się znają na samochodach, bo ja jestem bardziej taki, no bardziej, który się nie zna, bo mam wywalone, ja tylko jeden model samochodu akceptuję. Napiszcie mi, jaki to jest samochód w realu, bo jak będę tam, to nie będę wiedzieć, jaki samochód mam wynająć. Będę co, będę po wyglądzie patrzył, to będzie takie trochę, wiecie, tydzień będę tego szukać. Weźcie i powiedzcie, jak ten samochód się nazywa w realu, ten właśnie ten mój Dodge, co jeżdżę, nie wiem, czy to jest Dodge, czy to jest Caravan, nie wiem. Napiszcie, jak mi się ten samochód nazywa, bo to jest chyba Dodge, co nie? Napiszcie mi, jak ten mój samochód się nazywa z Cobra Kai. Dobra, trzeba kolegę jeszcze zdyskwalifikować z zabawy.
Do you have it?
Dobra, już nie dzwoń do mnie, typie, ja tu mam bardzo poważne problemy, te.
Now skip the VIP lounge. Time is of the essence.
Ja tu muszę tego zabić, typa. Szkoda, że to nie jak w Red Deadzie, że postrzela się ci ten. Dobra, czekajcie, lecimy, zadzwonimy do Lesia. Lesiu to mój chyba, kurna, osobnik, który musi mi wyrobić kartę z tego klienta. Jak mi nie wyrobi karty z tego klienta, to się wkurzę.
How can I be of service? Okay, so you're in serious trouble and you need my help.
No, 4 km teraz, dobra, chill.
Okay.
Brum, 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 brum. A ja komuś w misji, to fajny jest ten GTA w sumie. No jak gram w GTA albo coś, to taka nudna ta gra, że nie chce się grać. Nawet na live'ach się nudzę i usypiam. Bo to głupie. Kurde, jak się nagrywa odcinek i tak się gra, to fajnie się nagrywa i gra. Ty, to ja będę teraz nagrywać odcinek ze wszystkiego, co robię w GTA, czyli kupuję ciuchy, ubieram się itp. O kurna, ale będzie beka. To będzie dobre, nie? Szaty, to napisz, że tak chcecie, bo to może być spoko. Nie trzeba trochę punktów pozbierać. Brum, brum.
Dzień dobry. Jaki tu je korek? Auto od koloru do wyboru. Jadę ulicą, a tony, a twa drom, na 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 na. Bez kitu. Za dużo kubusia z rana. To nie reklama. O! Kurna, no ja chciałem na rampę wjechać. Dobra. Patrzcie. Bachus płakał, jak oglądał. Whee! Jak nie udany, jak udany. Dobra, trzeba włączyć ukrytą organizację, bo te boty mnie będą chciały zaatakować. Coś tak czuję, te różowe sukinsynki. Dobra, jedź ta, jedź ta, boty stąd. To tylko 300 któraś ranga. Chill. Orałbym go jak chciał.
Airborne? Ah, just in time. Another minute and things are going to kick off over here.
Blum blum. I am. Dobra. Fiu. Jej. Mam milion takich samolotów, a i tak latam jego. 40 swoich mam. Co nie? No. Kółko się kręci. Dobra, lecimy. Mamy tutaj sobie o piłeczkę, dobra, telewizorek i pół! Kurna, idealnie. W tym samym czasie odbiłem piłkę, co wylądowałem. Picie mi się skończyło. Dzień dobry, Rysiu. Ej, o, siema, też ci macham. Tylko nie podskakuj do mnie, bo ja ci spuszczę taki łomot, bo... Wenas? Ja nie Wenas, ja Martynka. On mówi, że ja jestem Wenas. <laughs> Opa, Gangnam Style. Kokolino, o. Dobra ekipa, a więc to było na tyle w tym odcinku, więc zostawcie suba, łapkę w górę, bardzo dużo zrobiliśmy, jestem z nas dumny w sumie, więc zostawcie łapkę w górę, suba, zapraszam was jeszcze raz na NEB. Czekajcie, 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 czekajcie. Jakie tu?
O cię panie. Aż mi w brzuchu zaburczało, jak zobaczyłem niektóre osóbki. Same paszczury. Dobra, ekipa, a na tyle, więc zostawcie suba, łapkę w górę, trzymajcie się i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku, bo odcinki na tym kanale są dosłownie codziennie. Zapraszam was jeszcze raz na NEB, elo!